Przynajmniej nie walnąłem kurde w...
Ej, kiedyś na serwerze...
Przynajmniej nie walnąłem w
Kiedyś na jakimś serwerze było
Dobre hasło nie jest złe.
klawiaturę trzy razy.
hasło LOL. <laughs> Hasło admin jeden.
No, hasło admin jeden, kurde.
Lo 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 lo.
Zabić go, zabić go! Zabić go!
Szybko.
Zabij... A, on jest A F K. <laughs>
No to zabić go!
A.
Jakie jest hasło?
A, B, C, D. Ej, wszyscy na kolosa! Jak on się, jak już nie będzie A F K, to kurde się, <laughs> się poryje.
On zaraz powie, już jestem, a my wszyscy od niego uciekniemy.
<laughs> Co to w ogóle jest? Czekaj, ja zaraz zobaczę. Ślepy, a ślepy!
To co, idziemy na niego?
Ej, nie zabijaj go! Nie zabijaj go, Blood Rage! Blood Rage!
Bo ty go zabijesz.
Blood Rage! No nie za... Nie, no nie zabijaj go, zostaw go! On już pewnie czerwony jest. Ej, no nie zabijajcie go, kurna. Ma się obudzić. Ma, nie ma nie być A F K, no kurna, gościu.
Ale on jest A F K cały czas.
No to właśnie, jak nie będzie A F K, to dopiero go zabijemy.
On jest A F K.
Wszyscy na tył, na tył od niego. <laughs> Jak, jak nie będzie
No, dawajcie, chłopek na tył.
Ej, śmiałbym się, jakby on miał Semtexa i się odwrócił.
A F K, to...
No, chłopek na tył.
<laughs> Nie ma, nie ma.
Chłopek na tył.
Na tył, Blood Rage.
Ej, wszyscy na tył. Ej, Michał, podchodź.
Ej, na tył. No nie zabijajcie go, kurna.
Hornet na tył, szybko.
No kurna, zostaw go, Blood Rage.
Idzie, idzie, idzie.
<laughs>
<laughs>
Michał, jesteś?
Z noża go.
Nie mógł się ruszyć, ale łeb. I on próbował biec, głupek.
To chodźcie, latamy cały czas, zanim będziemy strzelać w niego.
<clears throat> Jesteśmy szybcy i wściekli.
Lepsi niż Tro- Tokyo Drift.
A, gwałcą! Gwałcą! Gwałcą!
Kusa w plecy, ej.
Ale strzał w głowę. Ej, patrz jaką ma kurde czachę teraz.
Ej, dostałeś headshota w nogę z noża.
Ej, lol, jaka kula w czachę, stary. Patrz na to. Ej, patrzcie na to. Ej, chodź tu ktoś. Chcę cię pochwalić. Patrz jaką ma kulę w czachę. Chłopek, patrz.
Aaaa! Biją! Strzelają!
Chodźcie, cały czas latamy i strzelamy w niego.
Ej, no co jest?
<laughs> Michał, no co ty tworzysz? Ej, ale wiecie, że jak on kogoś zarazi, ole lag, to on już nie będzie kolosem. To nas przecież zniszczy.
Ej, co jest? Czemu ej, oberwałeś z noża?
<laughs>
Bo ja mam cheaty.
Nie oberwał z noża, na pewno nie.
O! No kurde!
<laughs>
Piąta asysta! Co jest grane? Jakie kupsko.
A mi się ammo kończy.
What the fuck? Za pierwszym razem go zastrzelił.
No już nie ma amunicji.
A, tank!
No chyba czeka na to, żeby nam się amunicja skończyła. Bo ja się nie mam, praktycznie.
Ale szybko. Ej, zmniejszyliście mu H P, czy co? Co jest grane?
Nie, on po prostu się wystawia i dostaje same heady.
Ej, no kurde, jak ja mam was zabić?
<laughs>
<laughs> Ale, no stary.
<laughs>
No uderzaj, klikaj cały czas E. No ja pierdykam, <laughs> jaki to jest troll.
Każdy z noża.
Klikaj cały czas E na ślepo.
No
Każdy z noża.
i no spierdalać ode mnie.
A, mam padlinojada, mam padlinojada.
Ej, ale on ma lipę, kurde. Kolosa z noża, no co to jest?
Ej, no kurde, oberwał ktoś z was nożem.
<laughs>
<laughs> Ej, ten kolos ma coś bardzo mało H P.
Nie,
Ale z noża go na cztery
No
no ale nie
hity się bierze.
nie, cztery H P.
może mieć mało H P.
Z noż, y, kolosa z noża bierze się na cztery hity.
Ale to łapa.
Ej, Amaterasu, weź nakręć teraz filmik.
Kręcę, kręcę.
No.
Jak tak latamy.
No.
To przecież takiego kosa
Ej,
Ja wiem.
tak tego, przy tak wręcz raz, dwa.
ten, ten kolos pada jakoś szybciej niż wtedy. Wtedy stałem i chyba z sześć razy go trafiłem nożem i nie padł.
Masz, masz konto na YouTubie?
No jakim cudem nie oberw...
Mam. A co, nie oglądasz moich filmików, chamie?
Ej, Olek.
No, nie mam nazwy, nie wiem jaką w ogóle ty masz.
Mam, zabiłem go dwa razy i mam siedem asyst.
A to wrzucisz ten filmik może?
A on zginął czternaście razy.
Wrzucę, już dwa takie wrzuciłem. Wpisz sobie na YouTubie prywatne koty.
A, to fajnie.
Ej, ja nie wiem, jak to jest możliwe, że on nas zabić nie może.
No dobra, spoko.
Każdy go z noża wali, nie?
No, no bo nie, ale chyba lagi ma. Chociaż nie no, w sumie pingi ma dobre. Wiesz, ja go trafiam nożem, mam animację, że go trafiam.
Co, masakruje kolo?
No co?
<laughs> No, rzu- rzucaj
Ale no właśnie w tym rzecz,
Dobra, mnie...
T K.
że rzucam, wy obrywacie i nie giniecie.
Dobra, zabij mnie, zabij mnie, rzuć we mnie.
No, widziałeś?
No stary, ja się nie ruszałem!
<laughs> Spudłował. Spudłował, o kurna.
Ej, to pewnie przez wiatr. Na bank, Michał, nie przejmuj się.
<laughs>
Teraz mnie traf.
No,
Pewnie efekt Coriolis.
No kurwa, stary!
kurwa.
Co ty tworzysz?
Gdzie ten nóż?
Co ty grasz na mikrofalówce?
<laughs> Na kalkulatorze w Skyrima.
O kurna.
Ja pierdykam.
Na, na komórce gra.
No oberwał nożem.
Ej, on ma... Ej, ty masz jakieś problemy, stary.
Jebany.
<laughs>
Ej, on ma chyba lagi, wiesz, bo ja tam podbiegam do niego, dziabię go z noża i mam animację, a nie mam hitmarka.
Ej.
No zabij mnie.
Ej, tego jeszcze nie było, żeby kurde ten... Patrz, znowu spudłował.
No gdzie ten nóż?
Ej, stary, wbiłem serię ofiar cztery na samym kolosie.
Ej, ja mam dwanaście asyst, więc się nie podniecaj.
Ja mam dziewięć asyst.
No. No.
LOL. <laughs>
Bywa.
Tak miał bezkonfliktowego,
Oberwaliście dwa razy.
Ej, zaraz biję na tobie Michał Moaba.
to miał sześć zabójstw.
O kurde.
Moaba na kolosie.
Ja pierdykam, jest podwójne H P, czyli dostaję, musisz dwa razy dziabnąć nożem, stary.
<laughs> Dostałem nożem w głowę i biegam z nożem w głowie, lol.
<laughs> No co jest?
Ej, ale to jest...
I miałem czerwone H P tylko.
Ej, ale to jest misja, no nie?
Ej, stary, teraz... Ej, teraz musisz dwa razy dziabnąć nożem. O kurde, znowu dostałem nożem.
Ej no, rzuciłem w was nożem, to jest niemożliwe.
No bo jest podwójne H P, słuchasz mnie?
Ej, ale to jest misja, stary. Zamiast uciekać przed kolosem, wszyscy na niego lecą.
Ej,
Kurde, znowu mnie traf...
Gang...
oberwałeś nożem, to jest niemożliwe.
No wiem! Trzeci raz mnie nożem
Ej,
Ej,
trafiłeś.
robicie...
ja...
Robi, robicie gangbang.
Ej, rzuciłem w was nożem, a wy żyjecie. To jest...
Michał, jest podwójne H
Chuj jeba.
Ej.
P, patrz, traf mnie nożem, a i tak nie zginę. Dobra, ale musisz mnie najpierw trafić.
Poczekajcie, no.
No znowu mnie nie trafiłeś.
Jesteś do niego z bliska, rzuć go nożem i się nie.
No, rzucam w kogoś nożem, a on wciąż żyje, no co to ma
<laughs>
Dobra,
być?
Ej.
poszczelam w ciebie.
Ej, amunicji już nie mam.
LOL!
Ej, strzelam w niego, ja nawet nie mam hitmarków.
Okej.
To jest dopiero głupia gra.
Wow!
O, nareszcie!
Wow! Uciekamy!
<laughs> Dobra, bra, idziemy
Zabił! Dobra, ej, teraz będzie misja, nie?
Ej, no kurna, dwa razy nożem rzucić trzeba było, ja pierdolę, ale z was lamerzy.
kampić.
<laughs>
Ej, no co jest?
Kolesia wkurzyliście.
Ej no, co jest grane, ludzie? A, bo są tylko headshoty włączone. Jaki głupi troll.
What the hell?
Są tylko headshoty i noże. Ja jebę. Co jest grane?
A, a, dobra.
No nie, ten kampi, no.
Dobre, dobre.
Won.
Tak, trolujcie więcej.
Gin.
Lubisz laski?
<laughs> Ej, jesteście głupki. Jesteście głupki. Dlaczego to żeś zrobił podwójne H P i tylko headshoty?
Co?
Wytłumacz mi to. Ja się dziwię. Czemu on mnie nie może trafić tym nożem w nogę? Ja. Ej, Olek, strzelaj do mnie.
Trzeciej osoby.
Nie wiem, o, jesteś.
LOL! LOL! Moja mina mnie nie zabiła.
<laughs> Nie zabił się miną.
<laughs> Pozor, dwadzieścia siedem
<laughs>
Ej, patrzcie.
razy zginąłem.
Ej, Blood Rage, mamy Blood Rage.
Ale głupek.
Mamy bardzo podobne staty, ja mam
Tak?
Idę na pizzę, chuj wam w dupę.
czternaście asyst, ty masz piętnaście, ja mam jednego killa, ty masz y, siedem killi, ty masz sześć.
<laughs> Ja.
Żenada.